Rozpoczynamy nabożeństwo w imię Boga Wszechmogącego, Ojca, Syna i Ducha Świętego.
Amen.
Bóg włada w swoim świętym domu, niech ziemia milcząc przed Nim korzy się. Amen. Bardzo serdecznie witam wszystkich przybyłych do Kaplicy Dobrego Pasterza w Warszawie i witam tych, którzy są z nami w łączności przez internet. Cieszę się, że ta zmiana czasu nie zrobiła wiele i jesteśmy razem. Zaśpiewajmy pieśń 24, Boża Obecność.
Boża obecność dziś wypełnia miejsce to. Odczuwamy Jego łaskę, Jego moc. Słychać szum anielskich skrzydeł, twarze blaskiem chwały lśnią. Boża obecność dziś wypełnia miejsce to. Boża obecność dziś wypełnia miejsce to. Odczuwamy Jego łaskę, Jego moc. Słychać szum anielskich skrzydeł, twarze blaskiem chwały lśnią. Boża obecność dziś wypełnia miejsce to.
Hildegard Holzmann tak modlił się do Pana. Boże, w Twojej dłoni leży nasza przeszłość. Nasze myśli wybiegają w przyszłość. Dzisiaj prosimy Ciebie, otwórz nas na Twoje zbawienne działanie. Wierzymy i ufamy, że drogi, po których kroczysz razem z nami, są drogami zbawienia. Módlmy się. Panie Boże Ojcze Wszechmogący, dziękujemy Ci za to, że dałeś nam kolejny dzień naszego życia. Za to, że obudziliśmy się i możemy podziwiać, jak jesteś dobry, miłosierny, jak się nami opiekujesz. Prosimy Cię, abyś pobłogosławił to nabożeństwo, aby to był czas, kiedy będziemy Ci dziękować i będziemy Cię prosić i ufamy, że wszystko w swoim czasie się spełni. Prosimy, aby Duch Święty nas napełnił, żebyśmy mieli serce radosne, przepełnione Twoją miłością, którą będziemy mogli zanieść do ludzi wokół nas. Prosimy Cię o to w imię Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Amen.
Teraz pomodlimy się responsorycznie słowami Psalmu 65.
Tobie należą się pieśni chwały, Boże na Syjonie. Tobie należy się spełnienie ślubów.
Ty wysłuchujesz modlitw, do Ciebie przychodzą wszyscy ludzie, by wyznać winy.
Gdy przytłaczają nas nasze grzechy, Ty je odpuszczasz.
Szczęśliwy ten, kogo wybierasz i przygarniasz, by zamieszkał na Twoich dziedzińcach. Chcemy nasycić się dobrami Twego domu.
Cudownie nas wysłuchujesz w swej sprawiedliwości, Boże nasz Zbawco, nadziejo wszystkich krańców ziemi i mórz dalekich.
Utwierdzasz swoją mocą góry, przewracany jesteś potęgą.
Uśmierzasz szum morza, szum fal i zgiełk narodów.
Mieszkańcy krańców ziemi boją się Twoich znaków. Napawasz radością ranki i wieczory.
Nawiedziłeś ziemię i ją nawodniłeś, niezmiernie ją wzbogaciłeś strumieniem Bożym pełnym wody, dostarczyłeś zboża.
Jej bruzdy wypełniłeś wodą, wyrównałeś skiby, spróchniłeś ją deszczami i pobłogosławiłeś plonom.
Rok uwieńczyłeś swoimi dobrami, gdziekolwiek przejdziesz, nastaje urodzaj. Pełne rosy są stepowe pastwiska, a wzgórza przepasane radością.
Pastwiska stroją się stada owiec, a doliny okrywają się zbożem. Wznoszą okrzyki radości i śpiewają.
Oddajmy Panu chwałę.
Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, jest teraz i trwać będzie do wieku wieków. Amen. Amen.
Usiądźcie, proszę.
Tradycyjnie teraz jest czas na słowo dla dzieci, ale dzisiaj nie ma Julity, ale będziemy mieli słowo nie tylko dla dzieci. Zapraszam do podzielenia się swoją refleksją siostrę Bożenkę.
Wczoraj przeczytałam krótkie opowiadanie, które bardzo mnie poruszyło i chciałam się z wami nim podzielić. Jest lekcja polskiego, nauczycielka opowiada dzieciom historię o tonącym statku. Z tego statku uratowało się jedno małżeństwo, a właściwie ojciec z córką, matka utonęła. Gdy statek tonął, a jeszcze łódź ratunkowa nie była tak daleko, kobieta wykrzyknęła jakieś słowa do swojego męża. I nauczycielka pyta dzieci, jak wy myślicie, co ta kobieta mogła powiedzieć? No i tu dzieci zaczynają wymyślać. Ty zdrajco, nienawidzę cię, jesteś podły. Ze statku ratuje się kobiety i dzieci, a nie mężczyzn przecież. Jeden chłopiec nic nie mówi, więc nauczycielka zapytuje, a ty dlaczego nic nie mówisz? A on powiada, bo ja myślę sobie, proszę pani, że ta kobieta powiedziała, zajmij się naszym dzieckiem, zaopiekuj się naszą córką. Nauczycielka za nie mówiła i pyta, a ty znałeś tą historię? A on mówi, nie, ale jak umierała moja mamusia, to powiedziała tatusiowi, zaopiekuj się naszym synkiem. I ja sobie myślę, że ta kobieta powiedziała tak samo. Nauczycielka się wzruszyła, łzy napłynęły jej do oczu i się odwróciła od klasy, żeby dzieci tego nie widziały, a potem dokończyła historię. Mówi, dzieci, statek zatonął. Ojciec z córką wrócili do domu i wychował dziecko samotnie. A po latach ona już jako dorosła kobieta znalazła, porządkując jego rzeczy, stary notes, w którym był opisany ten straszny dzień. A tam było napisane tak. Wyruszając w tę podróż, wiedzieliśmy oboje, że ona jest śmiertelnie chora. Panie Boże, jak ja chciałem za nią umrzeć. Ale przecież ktoś musiał żyć, żeby wychować nasze dziecko. No i tak się stało. W klasie zapanowała cisza. Dzieci zaczęły się zastanawiać. Nauczycielka mówi, widzicie dzieci, nie warto osądzać ludzi na pierwszy rzut oka, po pozorach, bo nie wiemy naprawdę, jakie były ich motywy takiego działania.
Chciałam zakończyć słowami apostoła Pawła z pierwszego listu do Koryntian, 4 rozdział, 5 werset. Przeto nie sądźcie przed czasem, dopóki nie przyjdzie Pan, który ujawni to, co ukryte w ciemności i objawi zamysły serc, a wtedy każdy otrzyma pochwałę od Boga. Dziękuję.
Dziękujemy i zachęcam też inne osoby, gdy będą miały kiedyś coś, co ich poruszyło, to zapraszam do dzielenia się swoimi przemyśleniami, refleksjami. A teraz kilka ogłoszeń. Następne nabożeństwo o godzinie 19 w tej kaplicy to jest nabożeństwo w języku angielskim. W niedzielę 2 listopada zapraszam na nabożeństwo normalne o godzinie 11. 2 listopada, już będzie nowy miesiąc. Przypominam też, że organizujemy drugą edycję garażówki 29 listopada. Jeżeli ktoś ma coś, co zalega, nie tylko w szafach, ale i w kuchniach, jakieś sprzęty AGD, to zachęcam, możecie przynosić do kaplicy. Nie musi to być w niedzielę, może to być w tygodniu, wystarczy do mnie przydzwonić. 29 listopada następna garażówka. Powtarzam, że dostaliśmy zaproszenie na adwentówkę do Łodzi na 6 grudnia i chciałbym, żebyście się zastanowili, kto chce jechać i dali mi znać, ponieważ w Łodzi chcą wiedzieć, ile osób przyjedzie. Wiąże się to z logistyką, z zamówieniem posiłku. 6 grudnia, to jest sobota, do Łodzi wyjazd. Kto chce, to proszę zgłaszać do mnie. Przypominam, że rozpoczęliśmy trzeci sezon dyskusyjnego klubu biblijnego w piątki o godzinie 19 online. Kto chce, zapraszam, wystarczy mi podać adres mailowy. Jeszcze jedno ogłoszenie, które chciałby przekazać Łukasz. Śmiało, śmiało.
Ja chciałem zachęcić do brania udziału w takiej inicjatywie, która się nazywa Stołeczny Instytut Biblijny. To jest studium podyplomowe z teologii biblijnej. Wczoraj była uroczystość, na której mój rocznik kończył swój trzeci rok nauki i odbieraliśmy dyplomy. Tak, to są bardzo dobre zajęcia na temat ksiąg biblijnych. Tam wykładają tak znani wykładowcy z różnych środowisk, różnych kościołów, ale tak, to są doktorowie, profesorowie różnych uczelni teologicznych i tak potrafią tam opowiedzieć z jednej strony o nowych odkryciach biblistyki, o tym, co tam archeologowie wykopali, nad czym się historycy zastanawiają, a z drugiej strony tak pokazać, jak to wszystko tak zrozumieć, żeby to wzmacniało wiarę i nie osłabiało. To są zdalne zajęcia, jedna sobota w miesiącu, tak jakaś godzinny wykład i później w swoim tempie odsłuchuje się wykładów z biblioteki również. To wszystko jest online, no i jako iż słowo o tym, że takie coś się odbywa, szerzy się głównie pocztą pantoflową, to odpowiedziałem na wezwanie i serdecznie zapraszam. Tutaj przyniosłem kilka ulotek, zostawię je na stoliku, można doczytać wszystkie szczegóły organizacyjnie. Ja bardzo to sobie cenię i ja ze swojej strony polecam się zainteresować. Dziękuję.
Dziękujemy i gratulujemy, że skończyłeś. Urodziny. 27 października będzie obchodził swoje urodziny Aaron Feldman. Składamy Aaronowi życzenia dużo łask Bożych. 28 października będzie obchodziła swoje urodziny siostra Katarzyna Wojtania. Siostra Kasia mieszka w Anglii. Życzymy jej dużo zdrowia i błogosławieństw Bożych. 30 października będzie obchodziła swoje urodziny Wiktoria Falkowska. Niedawno był chrzest córki Wiktorii. Życzymy mamie dużo zdrowia, radości i Bożych błogosławieństw. I 1 listopada będzie obchodził swoje urodziny brat Aleksander Szopiński. Dużo Bożych błogosławieństw życzymy bratu Aleksandrowi. A teraz z radością podzielmy się tym, co mamy od Boga.